szesnastego lutego. Żywot świętej Julianny, panny i męczenniczki. Żyła około roku pańskiego trzysta dziesiątego. Za czasów prześladowania chrześcijan przez cesarza Maksymiana, żyła na początku czwartego wieku w Nikomedyi, mieście w Azji Mniejszej położonym, dziewica imieniem Julianna, zrodzona z pogańskich rodziców. Była ona gładkiego lica i odebrała staranne wychowanie. Znając całą naukę o bożkach pogańskich, poznała, że nauka ta jest fałszywą, zapaliła się przeto miłością wiary chrześcijańskiej, która uczuciom jej jak najzupełniej odpowiadała. Poślubiła też dozgonne dziewictwo, nie wiedząc, że ojciec przyrzekł jej rękę staroście nikomedyjskiemu Eleuzjuszowi. Dowiedziawszy się o tem, oświadczyła ojcu, że tylko pod tym warunkiem odda staroście rękę, gdy tenże chrześcijaninem zostanie. Ojca jako zagorzałego bałwochwalcę przeraziły bardzo te słowa, wyrozumiał bowiem z tego, że córka jego jest chrześcijanką. Kochał on Juliannę niezmiernie i życzył jej według swego mniemania jak najlepiej, nalegał więc na nią, aby tak świetnego związku nie odrzucała i kochającemu ją ojcu nie krwawiła serca. Julianna przeto długo walczyła między obowiązkiem chrześcijańskim a obowiązkiem dziecka. Wreszcie skromnie oświadczyła ojcu, że nie może Eleuzjusza pojąć, gdyż jakże mogłaby żyć z nieprzyjacielem swego Boga. Cóż byś rzekł na to, mówiła, gdybym poszła za twego nieprzyjaciela? Ojciec, nie odpowiadając na to pytanie, groził jej biciem, lecz Julianna odpowiedziała, że dla Chrystusa nie tylko biczowania, ale i śmierci się nie boi. Zamknął ją więc ojciec do osobnej komnaty, trzymając ją tam jakoby w więzieniu. Julianna jednakże statecznie trwała w swem postanowieniu, czem ojciec okrutnie rozgniewany, najprzód ją w domu obić kazał, a następnie wydał na ukaranie owemu staroście, który ją pojąć chciał w małżeństwo. Starosta na widok pięknej Julianny słowa surowego nie mógł przemówić, owszem rzekł jak najłagodniej. Weź mnie najmilsza za męża, a będziesz wolną i nawet pozwolę ci być chrześcijanką. Nie chcę, abyś się naszym bogom kłaniała, bylem tylko twoim małżonkiem mógł zostać. Na to odpowiedziała Julianna, uczynię to jedynie w ten czas, jeśli uwierzysz w Jezusa Chrystusa i chrzest święty przyjmiesz. Zafrasował się starosta i rzekł, proszę, nie żądaj tego ode mnie, gdyż popadłbym w niełaskę u cesarza, który by nie tylko odebrał urząd, ale i na śmierć mnie skazał. Tu dopiero Julianna wytknęła błąd jego. Więc się boisz ziemskiego króla, rzekła, który jest śmiertelnym i małym kawałkiem ziemi rządzi, a ja się nie mam bać króla nad królami, który i całym niebem i całym światem rządzi. Czynisz krzywdę Bogu memu, a ja się mam z tobą złączyć? Co byś na to rzekł, gdyby sługa twój bratał się z nieprzyjacielem twoim? Zapewne rozgniewany odrzuciłbyś go od siebie. A ja nie mam się bać gniewu Bożego? Nigdy na połączenie się z nieprzyjacielem Pana i Boga mego nie przystanę. Możesz ze mną czynić, co chcesz, masz ogień, masz dzikie zwierzęta, masz miecz, ale do zdradzenia Boga mego nigdy mnie nie namówisz. Słowa te straszliwie starostę rozgniewały.
Kazał więc świętą rozciągnąć, sieć okrutnie suchymi żyłami i świeżymi rózgami. Gdy to jednakże nic nie pomogło, polecił ją za włosy powiesić, przez co skóra z twarzy tak się ściągnęła, że zasłoniła jej oczy. Wreszcie przypiekano jej boki i palono ją pod pachami rozpalonymi, żelaznymi blachami, ale Julianna nie wydała jęku boleści, modląc się bezustannie i dziękując Bogu, że dla chwały Jezusa Chrystusa cierpieć jej dozwala. Widząc, że męki te nie doprowadzą do pożądanego skutku, kazał ją starosta mocno związać, a przez oba golenia przebić długi pręt i wrzucić do ciemnicy. Będąc tak od wszystkich opuszczoną, poczęła się modlić: Boże, ojciec i matka mnie opuścili, przyjmij Ty mnie do siebie. Wtem stanął przed nią szatan w postaci anioła i począł ją namawiać, aby złożyła nareszcie ofiary bogom pogańskim, zapewniając, że sam Bóg go posłał, aby ciało jej już więcej trapione nie było. Ale święta, podejrzewając tu radę złego ducha, podniósłszy oczy ku niebu, zawołała: Panie stworzenia wszelkiego. Ty wiesz, że dla imienia Twojego cierpię, daj mi przeto rozpoznać, kto jest ten, co ze mną mówi. Owóż gdy to wyrzekła, te słowa z nieba usłyszała: nie bój się, jam z tobą. W tej też chwili powrozy i okowy z niej spadły, żelazo z goleni wyszło, a ona sama stanęła całkiem zdrowa. Zaraz chwyciwszy powrozy, związała owego przybysza i zapytała, ktoś ty jest i kto cię posłał? Jam jest szatan, odrzekło widziadło, i posłany jestem od starszego szatana, aby cię kusić. Julianna mocą Bożą zdołała szatana w ręku utrzymać i bić go powrozami poczęła. Szatan prosił, aby go puściła i narzekał na swego starszego, że go tu posłał. Gdy się to działo, posłał po nią starosta, ciekawy czy jeszcze żyje. Wywiedziono ją z więzienia, a ona szatana przywlokła przed starostę, który ujrzawszy ją zdrową i piękniejszą niż dawniej, zawołał zdumiony, cóż to znowu za czary, mocą których ozdrowiałaś? A co to za jeden? Czarów ja nie znam. Odrzekła Julianna, a ten jest twój przyjaciel szatan, którego mocą Chrystusa zwyciężyłam. Chrystus mnie też uleczył i pójdę do niego na wieczne rozkosze, ty zaś z tym szatanem na wieczne potępienie. Rozgniewany starosta kazał rozpalić wielki ogień i weń ją wrzucić. Dziewica zapłakała, a łzy jej natychmiast ogień zgasiły. Widząc to otaczający ją poganie, zawołali, Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem i my w Niego wierzymy. Starosta kazał wszystkich tych nowo nawróconych pojmać i pozabijać, a było ich pięciuset mężów i sto trzydzieści niewiast. Juliannę zaś polecił w kotle nad wielkim ogniem smażyć. Lecz nic to jej nie szkodziło, owszem ogień obrócił się na sługi i popalił ich. Wtedy starosta darł sobie włosy i szaty z rozpaczy, wydając w końcu dekret, aby ją ścięto. Z rozpromienioną twarzą podała Julianna szyję pod miecz i oddała Bogu czystą duszę roku trzysta czwartego.
Relikwie jej przywieziono najprzód do Rzymu, potem do Puteoli, a wreszcie do Neapolu, gdzie dwa kościoły na jej cześć wystawiono. Nauka moralna. Boisz się króla ziemskiego, a ja się nie mam bać króla nad królami, który niebem i całym światem rządzi? Szczęśliwy człowiek, który podobnie jak święta Julianna, bojaźnią Bożą się powoduje. Kto się Boga boi, unika wszystkiego, co by go obrazić mogło. Jest zatem ostrożny w mowie i uczynkach, zawsze jest bacznym na siebie, aby niczego nie popełnił, co by się Bogu nie podobało. Jeśli mu się zdarzy, że zbłądzi, wtedy szczery żal go przejmuje i tak długo nie ma spokoju, dopóki przez pokutę z Bogiem się nie pojedna. Bojaźń Boża zachowuje człowieka od zaufania w samym sobie i od pychy, albowiem przypomina mu ustawicznie, że więcej mógłby dobrego czynić i że dla ułomności swojej łatwo popaść może w grzechy. Zatem bojaźń Boża jest silną tamą przeciw grzechowi, bronią przeciw pokusom, zaporą przeciw napaściom piekła, a cnotliwych strzeże i pobudza do tem większej doskonałości. Pismo Święte słusznie przeto nazywa bojaźń Bożą początkiem mądrości, zowiąc w bojaźni chodzących błogosławionymi. Powodujmy się więc także bojaźnią Bożą, a niech daleką od nas będzie bojaźń ludzi, która stawia wolę i łaskę ludzką wyżej, aniżeli boską. Bójcie się Pana, a służcie Mu w prawdzie. Pierwsza Księga Królewska, rozdział dwunasty, wers dwudziesty czwarty. Modlitwa. Boże, któryś raczył świętą Juliannę, męczenniczkę, obdarzyć cudowną mocą nad złym duchem, daj nam za jej pośrednictwem wszelkie zasadzki nieprzyjaciela duszy naszej zawsze rozpoznawać i nigdy w takowe nie dać się uwikłać. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani słuchacze, dziękujemy za wysłuchanie tej nauki katolickiej. Zachęcamy do przekazania swojego półtora procenta podatku w stu procentach na nauki katolickie. Aby to zrobić, wystarczy w zeznaniu podatkowym podać K R S zero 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 pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa trzydzieści cztery i cel szczegółowy trzydzieści pięć czterysta czterdzieści dziewięć. Dzięki temu Twój półtora procent podatku nie zmarnuje się i będzie przekazany na rozwój nauk katolickich. Mamy też dla Ciebie prezent. Jeżeli nie potrafisz samemu rozliczyć zeznania podatkowego, możesz skorzystać z naszego darmowego programu do rozliczenia podatku. Całe rozliczanie z tym programem zajmie Ci pięć minut. Link do programu w opisie filmu. Dodatkowo w programie znajdziesz podpowiedzi, aby uzyskać różne ulgi, czy to na dzieci, czy na korzystanie z internetu i wiele innych ulg, o których często nie wiemy. Masz tam również możliwość rozliczenia się z małżonkiem lub małżonką, co często okazuje się bardziej opłacalne. Jeżeli nie masz pewności co do rozliczenia się poprzez ten program, to możesz go włączyć i przetestować, zanim otrzymasz decyzję o wysłaniu zeznania podatkowego. Wcześniej w programie zobaczysz podsumowanie.
Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków Nauk Katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Kochani, trwamy w przedpościu. Czym jest przedpoście i czy możemy korzystać z łask płynących z tego okresu liturgicznego, tego dowiesz się w nauce przygotowanej przez księdza Piotra Budę. Link do nauki znajdziesz w opisie filmu. Dodatkowo przez cały Wielki Post, zaczynając od Środy Popielcowej, będą się ukazywać nauki księdza Piotra na temat spowiedzi. Jest to doskonały czas, aby przygotować się do spowiedzi generalnej lub przypomnieć, jak powinna wyglądać moja spowiedź. Już teraz zastanów się nad postanowieniami i wyrzeczeniami wielkopostnymi, aby nie zostawiać tego na Środę Popielcową, tylko od Środy Popielcowej zacząć praktyki ascetyczne. Ten odcinek powstał dzięki hojności darczyńców, za co z całego serca dziękujemy. Jeżeli chcesz pomóc w realizacji kolejnych nauk, wybierz jedną z opcji przekazania jałmużny w opisie filmu. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Zachęcamy też, aby dołączyć do modlitwy o nawrócenie pana Jordana Petersona. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Wszystkie linki do wsparcia, zapisania się i rozliczenia półtora procenta podatku znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.